Siemanko ludziska, szybkie info z kanału, czego możemy się spodziewać od wujka Maxa w następnych paru tygodniach. Jako że ostatnio skupiłem się dużo na naszych warsztatach z TikToka, pozdrawiam naszych warsztatowiczów oraz na firmie, którą otworzyłem, no to będzie troszkę mniej wideo, natomiast staram się, żeby były bardziej skondensowane i krótkie i na temat, żeby nie było tak dużo montowania. Też jest fajnym tipem do Was. Będzie film odpowiadający na Wasze pytania do TikToka, będzie też film z aspołecznymi, który nagraliśmy niedawno i będziemy się na tych materiałach koncentrować. Dzięki Wam za to, że jesteście, oglądam Wasze komentarze, staram się na wszystkie odpowiadać. Sorki, że nie jestem tak często, natomiast no też muszę skupić się na firmie, wiecie, no ZUS się sam nie zapłaci, nie? No, także dzięki Wam w ogóle, że jesteście, natomiast staram się być cały czas aktywny na TikToku, więc jeżeli nie widzicie mnie tutaj, to zajrzyjcie tam, ale też właśnie przez to, że mnie nie ma często, to dajcie sobie dzwoneczek, to pojawi Wam się powiadomienie, kiedy ten film jest wrzucony. Dzięki Wam za całe wsparcie. Zaraz dobijamy do 1000 subskrypcji, więc nie mogę się doczekać. Może zrobimy sobie jakiegoś specjala, czy live'a, czy coś w tym stylu. Zapraszam Was na Instagrama, ponieważ tam udostępniam niektóre tipy i Wasze komentarze, więc będziemy tak się bawić. No i cóż, trzymajcie się i dzięki za oglądanie. Cześć.